Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio Paweł Ściborowski, znany Wam jako spławik znad Wisły, wstawił na Facebooka zdjęcie takiego zestawu a la pater noster do łowienia na żywca i na trupka. No i wielu z Was się tym bardzo zainteresowało. Widziałem, że w komentarzu niektórzy poprosili mnie, abym ograł to, jak taki zestaw się montuje. No i przyjechałem przed robotą nad Wisłę, zaraz Pawła poszukamy, bo siedzi gdzieś tutaj w krzaczurach. A zaraz go znajdziemy i postaram się ten zestaw Wam pokazać.
Podobno nie ma w Wiśle sandaczy.
Nie ma?
No tak mówią.
No jest, ale tylko jeden. To co to za historia?
Wymiarowy jest. Jak sandacz połknie za głęboko,
To mu uciąć.
to jest uciąć przypon, dlatego że on z uciętym przyponem przeżyje i nigdy nie ucinamy żyłki tak krótko, żeby ta żyłka mu się nie dostała do pyska, tylko zawsze zostawiamy taki kawałek dłuższy. I teraz on sobie z tym spokojnie przeżyje, dlatego że ja bardzo często łowiłem nawet sandacze, które miały haczyk czyjś obcy w brzuchu.
Zanim przejdziemy do dalszej porady, to chciałem tylko przypomnieć, że teksty Pawła Ściborowskiego znajdziecie w każdym wydaniu Wiadomości Wędkarskich.
Zanim będziemy łowić na żywca, trzeba złowić żywca. Warto mieć do tego taki 3-metrowy bacik z jak najlżejszym spławiczkiem. Ten akurat jest własnej roboty. Stary model, ale to może być obojętny jaki mały spławik. Najlepiej jakby miał gram albo nawet mniej niż gram wyporności. No.
No to złów tego żywca.
Nie.
No, Paweł, no nie bądź taki.
Nie. Ale teraz nie złowię.
Albo nie będą wiedzieć jak. No co ty?
Nie. Posłuchaj. Nie złowię teraz żywca, dlatego że tutaj przy brzegu żywce są tylko o świcie. Kilka osób prosiło mnie, żebym pokazał, jak się robi zestaw pater noster. Najtrudniejszy do wykonania jest ten węzeł. Nawlekam na żyłkę krętlik, duży. Tutaj nie trzeba przesadnej miniaturyzacji, bo po prostu jest niewygodnie. Zostawiam około pół metra żyłki i robię węzeł. Taką pętlę.
I tą końcówkę owijam raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Jest zasada, że im grubsza żyłka, tym mniej razy można owinąć. Przez powstałe oczko przekładam krętlik i zaciskam węzeł.
To jest taki troszeczkę węzeł jak do dropshota, prawda? Do haka.
Tak, tak.
Taki podobny.
I zostaje teraz, powstaje taka pętelka z krętlikiem. I ponieważ nie potrzebuję, żeby mi ten krętlik tutaj latał we wszystkie strony, dodatkowo wiążę jeszcze zwykły supełek, żeby ten krętlik trochę unieruchomić. I powstaje taki ala boczny trok. Tutaj uwiązujemy do tego kawałka, który został, ciężarek. Ja akurat używam takich ciężarków prostokątnych, bo z krętlikiem ciężarek jest najwygodniej go zamocować, ale tak.
Mhm. Ale fajny. Sam je topisz? Sam je topisz?
To może być i gruszeczka, nie ma to znaczenia. Znaczy ma znaczenie o tyle, że moim zdaniem taki kanciaty ciężarek lepiej trzyma się dna. I po prostu, cholera, i po prostu trzeba, wystarczy mniejszy ciężar wtedy. No, tu jest około 80 gram ten ciężarek waży, ale trzeba mieć ciężarki o różnej gramaturze, żeby zależnie od siły nurtu i dna.
No właśnie, bo ile tu jest gram i ile ogólnie zakładasz? No w zależności od uciągu. No.
No i tutaj już węzeł jakikolwiek prosty, no, najprostszy węzeł.
A i co ważne, jakiej grubości masz tutaj żyłkę, tą główną?
To jest żyłka główna 0,35. To jest, tak jak mówiłem, około pół metra. No, to jest taka orientacyjna długość, bo jeśli łowię daleko od brzegu, no to robię dłuższy ten trok, no bo wiadomo, że im dalej od brzegu, tym żyłka do wędziska będzie biegła pod większym kątem, prawda? I żeby to utrzymywało się w górze, no to swoje zadanie spełniało, no to trzeba wydłużyć wtedy ten krętlik, to jest chyba zrozumiałe, ten krętlik powinien być tam dalej. No ale to nie ma jakiegoś tam ścisłego takiego bardzo znaczenia, czy to będzie 40 cm, czy 45, czy 50, to już jest mało ważna sprawa. Do krętlika wiążę przypon z haczykiem z cieńszej żyłki 0,30. Akurat w tym momencie 4. Może pokażę tutaj inny węzeł przy okazji, taki węzeł, który ja uważam za jeden z najmocniejszych. To jest węzeł na 4 końce się nazywa. Żyłkę przypon nie na pojedynczo, tylko żyłkę na podwójnie. Przekładam przez oczko i przy tej grubości 0,30, przy cieńszych żyłkach więcej razy trzeba to zrobić, przy tej grubości wystarczy to 4 razy zawinąć. Przekładam przez oczko, zaciskam. Węzeł nazywa się na 4 końce, dlatego że po obcięciu zostają 4 końce. To jest moim zdaniem jeden z najmocniejszych węzłów. I już. I tak wygląda cały zestaw. Przypon długości, tak jak już mówiłem, od 80 cm do nawet 2 metrów długości. I na dnie to sobie wygląda to sobie w ten sposób.
I tutaj w ręku Paweł trzyma haczyk.
I tutaj mam haczyk.
Tak.
Mówię, zasadnicza różnica polega na tym, że ta przynęta jest bardziej ruchliwa, bo ma większy zakres ruchu, obojętne czy to jest żywiec.
Tak.
Wyobraźmy sobie, że przypon jest umocowany do ciężarka, no to ta przynęta leży na dnie, nawet jak jest nurt, no to gdzieś między kamienie ona wpadnie i ryba ma ciężko ją zauważyć. A tutaj jest to wszystko uniesione. Nurt pociągnie, już zaczyna się to jakoś zachowywać, opadać, unosić. Dlatego pater noster. I tak jak zawsze trzeba cały czas kontrolować lot zestawu, ciężarka z przynętą, i w momencie, kiedy już jest niedaleko od miejsca, w którym chcemy, żeby wpadł, stopujemy żyłkę.
Przed zamknięciem kabłąka. Żeby zestaw wpadał do wody na naprężonej żyłce, wtedy nie plącze się ten pater noster, bo on się prostuje. Ten zestaw się prostuje, wtedy wszystko jest we właściwym miejscu. Nie rzucamy tak, że rzucamy i to sobie lobem wpada do wody i tam się robią różne dziwne historie, jakieś młynki, tylko w czasie rzutu trzeba kontrolować zestaw, nawet czy nie leci za daleko, przytrzymywać palcem żyłkę trochę, żeby wolniej wylatywała. I w momencie jak wpada do wody, ma wpadać na sztywnej żyłce. Mamy martwą ukleję i zrobimy z niej, no nie filecik, ogonek. Zawsze ucinam go po skosie, dlatego że ktoś kiedyś wysnuł śmiałą teorię, że to trochę przypomina kształtem ster woblera i dodatkowo w nurcie ten ogon jeszcze jakoś się tam porusza przez to. Założymy go na haczyk. No trochę jest to krwawa praca, ale tak to niestety wygląda. Ja podejrzewam, że oprócz ruchu, dzięki temu, że jest na zestawie pater noster, to właśnie ta krew ma duże znaczenie w tym, że drapieżniki często wybierają właśnie taki ogon, a nie żywca. Ważne jest tu, żeby grot haczyka wystawał ponad linię tego żywca.
A jak ci statystycznie wychodzi? W ogóle próbowałeś sobie na przykład zapisywać, ile więcej jest brań na ogonek, ile na żywca?
Zapisywać sobie nie zapisywałem, ale to się wyraźnie daje odczuć na przykład późną jesienią. Dużo skuteczniejszy jest ogon, ewentualnie filet, niż żywiec. W listopadzie na przykład.
Czyli ryby
Podejrzewam, ryby padlinożercami się stają.
no i wolą spalać mniej energii po prostu.
Tak, no to nie wymaga polowania.
Mhm. Tak.
Teraz jeszcze jedna sprawa. Ta część, która została, absolutnie jej nie wyrzucamy. Już zbroi się ją normalnie przez obie wargi zapysk. Jest bardzo skuteczna, jak klenie biorą. Jak gdzieś są klenie, bardzo skutecznie. No i no niestety ta krew nieszczęsna. Też podejrzewam, że działa dodatkowo oprócz wzroku, no to działa na węch drapieżnika. Dlatego filety są takie skuteczne.
A jak będziecie chcieli sobie poczytać wpisy na blogu facebookowym Pawła, to link do jego strony macie w opisie pod filmem. Kleń atakował? Pokaż.
No zobacz. Tak wygląda żywiec po braniu klenia.
Głowę mu zjadł.
Tak.
No ładna rzecz.
Jedno szarpnięcie.
I po robocie.
I po robocie.
W czasie łowienia żywca musimy uważać jeszcze na jedną ważną rzecz. To jest okleja, ukleja, którą wyciągnąłem przed chwilą z wiaderka, a to jest mały boleń, którego złowiłem.
Na bacika.
Na bacika. Małego bolenia szybciutko wypuszczamy do wody, bo może z niego będzie duży boleń. A okleja wraca z powrotem do wiaderka.
A ukleja niestety ma przerąbane. No taki jej los. Jak nie boleń ją zeżre, to ją niejaki Paweł wpakuje do wiaderka po ogórkach.
Myślałem, że Paweł zeżre.
A ja nie wiem, co ty tam zżerasz.
No już z dwojga złego to wolę sandacze.
Niż uklejki smażone. No, a niektórzy mówią, że rarytas.
No widocznie tacy, co nie mogą sandacza złowić.
No, może i tak. No i w menu będzie uklejeczka. Od razu wam Paweł pokaże, jak się taką uklejeczkę zbroi.
W tym miejscu, gdzie ma płetwę grzbietową. Trochę Sebastian sobie za malutki ten haczunio wziął.
No, a może troszeczkę.
Dlatego, że w tym miejscu po prostu jest najtwardszy ten grzbiecik ma. No nie, że nie spadnie w czasie zarzucania.
Czyli jest duża szansa, że nie spadnie po prostu. Oj, będą hejty za taką rybkę na haczyku, to mogą hejty być, co nie?
Trudno. Nie wrzuca się ciężarka gdziekolwiek, aby dalej od brzegu. Ja nie wiem, czy to będzie widać na wodzie, ale robią się takie, to się nazywa zwary. I one, to jest jak gdyby odbicie dna. Jeśli woda gdzieś w którymś miejscu płynie równo, nie na powierzchni nie robią się żadne zawirowania, żadne zatrzymania, to znaczy, że i dno jest równe. Jeśli gdzieś widać na powierzchni, jak ta woda się ze sobą ściera jak gdyby, no właśnie to się zwary nazywają, ona się zwiera jedna z drugą, to jest po prostu odbicie dna, znaczy, że coś jest na dnie, coś, co zakłóca przepływ tej wody. I takie miejsca trzeba obławiać, bez echosondy bardzo dużo widać.
I z czasem wędkarze nabywają takiej umiejętności, jak to się mówi, czytanie wody.
Tak, bardzo dużo bez echosondy widać na powierzchni. Warto sobie wyobrazić, jak może wyglądać dno na przykład w miejscu, gdzie łowimy. Tutaj akurat, gdzie łowimy, dno wygląda bardzo podobnie jak brzeg tutaj. Takie coś to się nazywa płyta iłowa. Ten materiał to jest ił, muł, on później z czasem twardnieje i woda jak płynie, wymywa w nim różne dołki, górki. No i to jest oczywiście, tutaj jest w dużo mniejszej skali. Dalej na wodzie, tam gdzie nurt jest silny, no to te powiedzmy, te grudy, to wszystko ma tam po kilkadziesiąt centymetrów wysokości. Skąd o tym wiem?
Jak ściągam ciężarek gruntówki, bardzo często na ciężarku są szczątki takiej gliny zostają. Poza tym czuć, jak się ściąga ciężarek, no to wiadomo, nie idzie po równym piachu, tylko po czymś tam zaczepia się, podskakuje. To jest bardzo fajne miejsce, dlatego że w tym żyje robactwo. No to jak jest robactwo, no to przychodzą do tego białe ryby. Jak przychodzą białe ryby, no to przychodzą do tego drapieżniki. Także nie tylko kamieniste dno. Najgorszy jest taki surowy piach gładki.
Piach, piach, no.
A wszelkie na dnie jakieś są nierówności, no to już takie miejsca trzeba obławiać. To jest właśnie to, co mówiłem. Poczułem zaczep, wyciągnąłem i na ciężarku została glina. Warto takie miejsca, warto poznawać takie rzeczy, wiedzieć to,
A nie tylko jaka wędka.
a nie tylko jaka wędka. Wiemy, o co chodzi. Jak komuś krąpie za szybko objadają wątróbkę z haczyka, znika, to trzeba wziąć 1,5 metra nici i z tej wątróbki zrobić taki zgrabny pakunek.
Taki baleronik.
Baleronik taki. Większy drapieżnik tym nie pogardzi. Małe ryby mają problemy, żeby to obskubać, a można zakładać, używając nawet małych haczyków. Trochę to wygląda jak kulka proteinowa.
Taka naturalna kulka proteinowa skóry. To jest kulka o smaku kury.
Tak. I to też jest sprawdzone na klenie na przykład właśnie. Zaraz będziemy próbować łowić tego, co zjadł żywcowi głowę.
No i to jest i... O, no właśnie. Ale Pawłowi buja będą. Zobaczcie, jak tą wątróbkę obrabiają skubane. Widzicie? Ha!
Pasożyty!
No zobacz, jak dziergają dziady.
Gorsze od piranii.
Paweł, trzy słowa o miejscach, w których się ustawiasz i łowisz właśnie na żywca albo na trupa.
No najlepsze to są takie miejsca tam, gdzie są sandacze.
A, to wiadomo.
Trzeba takie miejsce wybrać, bo wtedy jest największa szansa, że się złowi.
Tylko myślę, że nie każdy będzie wiedział, jak takie miejsce znaleźć.
No klasycznie, tak jak już mówiłem tam wcześniej, bardzo ważne jest, co jest na dnie, żeby to nie był gładki piasek, żeby to nie był równy przepływ. Ta woda musi być w powierzchni pomarszczona, a na dnie muszą być jakieś nierówności, kamienie, czy nawet jakieś pojedyncze głazy. Miejsca głębsze w dzień, klasycznie rynny. Bardzo fajnie jest, jak w tych rynnach są jakieś zaczepy, na przykład stare drzewa, konary drzew powalonych. No i kamienie, generalnie kamienie, tam gdzie jest dno kamieniste. No, a w nocy, no to wszystko się zmienia. No w nocy płyciej, bliżej brzegu, no i w nocy można znaleźć sandacza już nawet niekoniecznie dno musi być kamieniste. Można je znaleźć we wstecznym prądzie, tam gdzie woda płynie wolniej. Generalnie tam, gdzie się drobnica w nocy zbiera. No to jest, w nocy jest właśnie o tyle łatwiej zlokalizować drapieżniki, że szuka się miejsc, gdzie gromadzi się drobnica. Poza tym widać, jak one na płytszej wodzie żerują. W dzień trudniej to zaobserwować.
A powiedz mi, Paweł, na jakie ryby można liczyć oprócz sandacza? Jakie są ciekawe przyłowy?
No tak jak widać tam było, jakie zdjęcia wstawiam na tą swoją stronę, na spławik znad Wisły. Klenie często się przyławiają, bolenie. Nawet ze względu na to, że filet czy ogon tej rybki na zestawie pater noster nurt go porusza, nawet szczupaki, z tym, że no, ze szczupakiem no to już właśnie jest raczej przegrana sprawa, jak weźmie, chociaż czasem się udaje wyholować.
Utnie dziad.
Ale generalnie właśnie to jest taki typowo na sandacza, typowo na sandacza zestaw. Wiadomo, że i sum się połakomi, jak będzie w pobliżu, na taki nawet niewielki ogon uklei.
Ale łowisz ogólnie i w ten sposób, ale łowisz też bardzo dużo na spinning. Ja ci powiem, że to, no dla mnie takie łowienie no z jednej strony jest bardzo ciekawe oczywiście i to polecam dla początkujących wędkarzy, bo ja kiedyś bardzo dużo właśnie łowiłem na żywca, na trupa, ale takie to teraz wydaje mi się takie troszeczkę nudne. Ty wolisz łowić na spinning czy w ten sposób?
To zależy. To zależy. Ja nie mam jakichś preferencji takich, że mam jedną ulubioną metodę, tylko no ja po prostu korzystam ze wszystkich dostępnych.
Czyli po prostu zależy na co lepiej bierze, co nie?
No staram się urozmaicać sobie jakoś to łowienie.
Zmieniam często miejsca, szukam, nawet pomimo tego, że sporo gratów jest, jak się na tego żywca łowi, no bo to trzeba i pojemnik jakiś na żywca, i lekka wędka, żeby tego żywca złowić, tak, i ciężarki, nie ciężarki, to nieraz zmieniam 2-3 miejsca w ciągu dnia.
Mhm.
No jak nic się nie dzieje na świt, na przykład w jakimś płytszym miejscu, tak jak mówiłem, przez godzinę czy półtorej, no to przenoszę się gdzieś w głębsze miejsce. Kombinuję, zmieniam długości przyponów, bo to ma znaczenie. Zmieniam wielkość ciężarka. Czasami jest dobrze, jak nurt znosi ciężarek, że ten zestaw nie jest taki sztywny, napięty w nurcie.
Czyli po prostu nie ulegasz facebookowym modom i nie trzymasz się tego sztywno, tylko po prostu korzystasz z tego, co ci rzeka daje, tak?
Znaczy to, wiesz, tak, z tym, że no to nie chodzi o facebookowe mody, tylko zapytałeś się, czy spinning, czy gruntówka. No na grunt, jeśli się nie łowi w ten sposób, że machniesz ciężarem, żeby takim, który się dna trzyma i stawiasz wędkę w stojak, odwracasz się i siedzisz palcem w nosie dłubiesz, tylko też trzeba cały czas coś kombinować, trzeba rzucić bliżej, rzucić dalej. To nie ma tak, że to się nudzi, założyć innego żywca, inny rodzaj, zamiast uklei płotkę na przykład.
Poszukać tych ryb, co nie?
No coś jest cały czas coś do zrobienia i przy tej gruntówce, no.
Nie, bo jeszcze
Haczyk zmienić, większy, mniejszy, no coś, no
jak obserwuję, Paweł, wiesz, te wszystkie trendy, można by tak powiedzieć, facebookowe i kolegów wędkarzy, to większość, jak się już zafiksuje na jednej metodzie, to łowią tylko tą metodą i no wręcz mam wrażenie, że jakby się gdzieś pokazali, nie wiem, z żywcówką czy z gruntówką, to byłaby wręcz ujma jakaś, no ale to przecież to nie na tym wszystko polega i nie o to chodzi chyba.
wiesz, słuchaj, moim zdaniem mamy czasy specjalizacji, no zobacz, są wędki przeznaczone specjalnie, czy żyłki przeznaczone do jakiejś tam metody, do czegoś, ludzie może temu ulegają, no ja nie będę mówił, że staram się być uniwersalny i sobie poradzić każdą metodą w każdych warunkach, no ale tak jest, no a może jeszcze przez 50 lat łowienia nie zdecydowałem, która mi się najbardziej podoba.
Jeszcze nie wybrałeś, tak?
<laughs> Nie wiem, jeszcze nie wybrałem,
<laughs> Nie, no ale ogólnie to chyba chodzi po prostu o miłe i przyjemne spędzenie czasu, co nie?
może
No i aby złowić rybę, bo to też jest ważne, no i tyle.
no właśnie i też no moim zdaniem jak się zmienia te metody, ludzie często piszą do mnie, a bo ja na Wisłę przychodzę 10 razy i nic nie złowiłem, a pan przyszedł i nałowił. No Ja też są dni, że nic nie złowię. I właśnie wtedy zmieniam metodę. No jeśli byłem 3 razy ze spinningiem i na ten spinning złowiłem 2 małe sandaczyki, no to na czwarty raz idę ze spławikówką, sprawdzam, czy leszcze biorą, czy ustawiam się za brzaną, czy no.
No, a jak już jesteśmy przy sandaczach, to niestety jest coś takiego, że one raz będą świetnie reagowały właśnie na naturalne przynęty, innym razem lepiej będą reagować na sztuczne.
Zgadza się, zgadza się, zgadza się.
No, ale to trzeba wszystko sprawdzić. Słuchajcie, z chęcią bym Wam pokazał, co z tego łowienia wynikło, ale niestety muszę już uciekać do roboty. Ale gdybyście chcieli więcej materiałów z Pawłem, to jak zawsze piszcie w komentarzach. Łapkę do góry stawiajcie. Trzymajcie się, hej!